Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji, oczywiście jak zwykle spóźnionej. E, na samym początku chciałabym podziękować Antkowi za sprezentowanie mi tych przepięknych ok- okularków, Boże! Antek siedzi tutaj obok mnie, e, sprezentował mi takie śliczne słuchawki i są takie cudowne, one mają uszka na wymianę i w ogóle mogę być króliczkiem i pandą i są w ogóle takie mega cute.
Hejo.
No, e, także mam nadzieję, że wam, wam się również tak będą podobać jak mi, no strasznie mi się podobają. Wygłuszają wszystko totalnie, ja nie słyszę nawet siebie czasami jak mówię, więc to jest takie no dziwne dla mnie, ale przyzwyczaję się. E, co do S S O, mm, dzisiejsza aktualizacja nie jest jakaś super, powiem wam szczerze, że nawet nie wiem, nie wiedziałam, czy mam to nagrywać, ale no już okej. Ostatni szept zimy. Hej, czas się rozstać z mroźnymi objęciami zimy. Tymczasem u nas za tydzień minus czternaście stopni i śnieg. Zimowe aktywności są wciąż dostępne. Zestaw londyńska mgła jest już dostępny w zimowej wiosce. Jeśli nie uda Ci się go zdobyć, nic straconego. Ten ciemny komplet będzie można zgarnąć w sklepie globalnym. Czyli okej. Okay. Zniżki na konie. Pamiętaj, że magiczne zimowe konie z poprzednich lat mm, są tańsze. Opuszczą nas jednak wraz z zimową wioską i nie wrócą aż do kolejnego razu. Czyli standardowo w następnym tygodniu zimowej wioski już nie ma, ale pogoda nadal jest taka sama. Cudowny koń ardeński nie może się oprzeć zabawie na śniegu. Okej. Czyli te Ardeny chyba do nas przyjdą. Czyli już za... Czyli teraz w tą środę już. <gasps> O, a były podwójne, a chciałam doładować. No tak. Tak, czyli dziesiątego stycznia będzie koń ardeński. Ziemia się trzęsie, gdy masywny koń ardeński biegnie przez zaśnieżony Jorvik. No i dobra. E, pojedziemy sobie w ogóle do wioski, jak będę to czytać, tak przy okazji. Mm, powiem Wam, że te konie ardeńskie są naprawdę bardzo ładne. Gdzie ja w ogóle jestem? Aha, dobra. <laughs> Bardzo mi się one podobają, ale no nie wiem, czy będę doładować Starcoinsy. A propos Starcoinsów jeszcze. E, Słyszałam, że ma być właśnie wprowadzona jakaś taka funkcja dodatkowa mm, płatności, mm, tam za chyba dziewięćdziesiąt złotych, że nie będzie wtedy w tej em, ofercie obo- jakby obejmowało mm, tych cotygodniowych Starcoinsów, które dostajemy, tej, tej stówki. Jeju, gdzie ja jadę? Do wioski! Do wioski! E, no i to jest takie dziwne. Mm, Okej, może to będzie dla ludzi, którzy po prostu chcą sobie przejść grę, nie kupować żadnych ubrań, żadnych koni, niczego. Ale to wtedy trochę jakby sens gry moim zdaniem gdzieś tam ucieka i no jednak o to chodzi w tym, żeby tutaj te konie sobie kupić, żeby, żeby miło spędzić tu czas z znajomymi, żeby fajnie się ubrać. No są zadania, no, no są, no wiadomo, ale E, gdzieś tam u e, youtuberów słyszałam właśnie, że fajniej by było, gdyby można było kupić na przykład droższą wersję, żeby więcej tych Starcoinsów tygodniowo dostać. To by było dużo, dużo ciekawsze i dużo fajniejsze. E, ale no, no ta, ta aktualna wersja to tak, tak kurczę, no nie wiem, czy ktoś się na to skusi. Dajcie znać, czy wy byście się skusili, że za Star Ridera Lifetime bez cotygodniowych Starcoinsów, tam osiemdziesiąt złotych, a z nimi sto pięćdziesiąt. No, wydaje mi się, że lepiej wydać raz więcej i mieć spokój z tymi Starcoinsami i niech one się tam zbierają, niż nie mieć nic tak naprawdę. Um, także no, no to, to dziwne, dziwne, dziwne rzeczy S S O robi. A i w ogóle chciałam Wam powiedzieć, że wszyscy byli przerażeni tym, że S S O nie dodało e, kodu na Starcoinsy w tym roku. No i faktycznie, no, no nie dodali tego kodu na Starcoinsy mm, tutaj pod choinką. Dali go dopiero trzydziestego pierwszego, czyli na nowy rok. Tutaj fajerwerki noworoczne, e, kolczyki. Ja tutaj jeszcze nie pootwierałam tego, zobaczcie. I zimowy symbol. No, także był kod na Starcoinsy, na trzysta Starcoinsów. Mam nadzieję, że wpisaliście. Wydaje mi się, że po prostu gracze byli bardzo, bardzo źli. No i oni się zdecydowali jednak dać ten kod. No i dobra, co do aktualizacji dalej. Ścieżka Terry. Śnieg nie przeszkadza dzikim zwierzętom w głuchych lasach, więc może teraz... O! W końcu! Będzie Agenci Fripa, część druga. Fripp usłyszał podejrzanych, a może być... Aha, czyli na tym drugim koncie będę musiała to zrobić. Yy, siedemnastego stycznia. Spoko, fajnie, aktualizacja. I ta ścieżka Terry będzie dopiero dwudziestego czwartego. No mam nadzieję, bo naprawdę wiem, że dużo ludzi już pozbierało te, te, te zielone mm, latające cosie i to było w ogóle fajne, że to wprowadzili. Ehm, Walc świetlików trzydziestego pierwszego stycznia. Gromadź światło, pędząc przez głuche lasy. Poznaj nowych przyjaciół, którzy będą potrzebowali pomocy w zebraniu świetlików. To na pewno się opłaci zarówno tobie, jak i twojemu koniowi. Czyli pewnie coś będzie z trenowaniem. No, e, no i to e, na tyle, jeśli chodzi o tę aktualizację z tego miesiąca. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Ten koń ardeński, jestem bardzo ciekawa, bo to już teraz niedługo. Wy to oglądacie, czekajcie, ja to nagrywam w czwartek, wy to oglądacie w piątek, czyli nie aż tak bardzo spóźniona jestem w sumie z tą aktualizacją. Mm, no, to czyli no, no, w przyszłą środę. Dobra, ee, co ja chciałam? Aha, bo to są te kolczyki. Ja mam ile punktów? sześćdziesiąt dziewięć punktów mam na wydanie, więc to jest całkiem sporo. <clears throat> Ale szczerze mówiąc, tu nie ma chyba nic, co mi się jakoś tak nad wyraz podoba. No poza tymi rzeczami, które już sobie wzięłam. Ewentualnie może jakiś sweterek, no nie wiem, ten. Ten to taki bardziej babciowy. Ten mam na tamtym koncie na pewno, on mi się bardzo podoba, ale <clears throat> ale no nie wiem, coś, coś innego bym wolała. O, tego na przykład nie mam w ogóle.
A ten sprzęt mi się podoba. I ten jest za szesnaście. To w ogóle to w kratkę jest bardzo ładne, ale na przykład siodła bym tego nie wzięła. Te rękawiczki są mega cute. Tutaj nic takiego. No to już jest w ogóle z tych starszych. Westernowego sprzętu też nie bardzo. No mogłabym wziąć to całe, żeby mieć cały taki zestaw, bo te brązowe są całkiem ładne. Aha. To sobie zrobiłam zestaw. Faktycznie. To Ata poszalałaś. No dobra. <laughs> dziesięć mi zostało. To jeszcze na te dwie rzeczy. No to postaram się uzbierać. Mamy jeszcze trochę e, czasu, więc będę zbierać te zimowe symbole. No! Powiem wam, że zaszalałam z tymi symbolami. E, tak, i to jest ten, ten nowy zestaw. Ojejku. Pewnie dużo ludzi to kupi. Nie mój styl. Może gdybym chodziła do gimnazjum e, i nosiłabym właśnie takie rzeczy, to mi by się to podobało, ale na ten moment no, no nie mój styl po prostu. No takie jest, wiecie. Takie jest, takie sobie. To jeszcze tu westernowe. Wiem na pewno, komu by się to spodobało, ale no. No, póki co, no, no nie. Te spodnie są mega ładne w ogóle. Bardzo mi się podobają. I można to też za normalny hajs kupić, więc o tyle dobrze, że nie trzeba, wiecie, wydawać StarCoinsów tak naprawdę, no bo jeśli ktoś tutaj coś robi cały czas, no to będzie na to miał. Te spodnie są śliczne, naprawdę są śliczne. Ja je chyba wezmę tak po pro... Nie, ja sobie zarobię na to, żeby nie wydawać StarCoinsów. No, także e, jeśli chodzi w ogóle o te śnieżynki, to musimy je pootwierać, bo ja tego nie otwierałam. Mam ich trochę nazbieranych. Jeszcze mi dużo brakuje do, do końca, ale może mi się uda jeszcze y, uzbierać w tym roku. <laughs> Zobaczymy. No, szczerze mówiąc, ja usłyszałam, że tam na końcu nie ma zupełnie nic, y, więc jestem taka... Ja to zbierałam po to, że wiecie, może kurczę, jakiś koń, albo jakiś mega zestaw, albo coś. Tam na końcu, na końcu, no bo osiemnaście tysięcy tych punktów to jest naprawdę bardzo dużo. A jednak, no niestety nie. Aha, i tu nie ma żadnego spektakularnego nic. Serio? Dobra, kapelusz jakiś tutaj jest, tutaj nie ma nic. Tutaj to, to, co buty. O, szylingi, to nam się teraz przyda. Dobra, jest przy sześciu tysiącach jesteśmy. Symbole? Dobra, szylingi, rękawiczki, coś tam, coś tam, coś tam, co nas najmniej... O, te ochraniacze ładne. Dobra, szylingi, torba. No i dobra, znowu dwa symbole. Powinno być więcej za tyle. W ogóle mam wrażenie, że podobny czaprak jest do kupienia albo był w zeszłym roku, więc...
O, spodnie. Tego też nie widziałam. Dobra. Aha, okej. Koniec. To ja teraz sobie może ubiorę ten zestaw, który się tutaj nagromadził. To jest to, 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 to i to. Tak? Czekajcie, muszę zobaczyć sobie. Z tego co spodnie. Ej, ładne. Takie dziwne zakończenie mają takie tutaj jakieś, nie wiem. Ale ogólnie całkiem ładne. Ładny czaprak. Dobra, podnieść poziom konia. Podniesiemy sobie przy okazji. A, jeszcze to. Tak, to to? Tak, te ochry. Ochraniacze są ładne. No, <laughs> więc... No i to nasz Yeti, który był... Yy, nie wiem. Jakoś tak powiem wam, że ten Yeti... No ja jakoś, nie wiem, nie oczarował mnie. Jest wielki. Na live'ie mówiłam w ogóle, że skoro potrafią zrobić takiego wielkiego zwierzaka, to mogliby zrobić jakiegoś owczarka niemieckiego albo w ogóle jakąś dużą rasę psa. A nie to. No, także to tak w skrócie. Te wszystkie aktualizacje, które były ostatnio, no nie wiem, ten Yeti jakoś tak, wiecie, ja ze zwierzakami nie biegam, kto biega, ten biega, ja nie. Dajcie znać, czy wam się to podobało. I czy też baliście się, że Starcoinsów już nie będzie. W ogóle na początku były też spekulacje, że mm, wszystkim mają odebrać te cotygodniowe Starcoinsy, że już nikt nie ma dostać. No ja tak czekałam, czekałam, myślę sobie, o kurde, ale S S O by sobie kopnęło normalnie w tyłek samo. Ale jednak nie, jednak będą te Starcoinsy, więc całe szczęście. Dajcie znać, czy wy też tak myśleliście. A tymczasem my widzimy się już jutro w innym odcinku na moim kanale, ponieważ chciałabym wrócić z powrotem do regularnego nagrywania. Trzymajcie kciuki, żeby mi to wyszło <laughs> tym razem. No i co? I widzimy się, tak jak mówiłam, już niedługo. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się i cześć!